Siemaneczko, w tym odcinku wam pokażę nowy kodzik. Ale zacznijmy to pamiętaj łapce w górze, o subskrypcji tego kanału. Bo mam nadzieję, że zasubskrybowałeś ten kanał, jeśli nie, to zrób to teraz. Ale ja już wam pokażę kodzik. To trzeba po prostu wejść na stronę. I tutaj wszystko z dużych to trzeba wpisać Roblox, TikTok, Redeem. I mamy, ja wam to napiszę tutaj na tym, na, jak będziecie mieli to podane. Możecie podane już, jak to wygląda ten kodzik. Eee, tak to wygląda. A więc co my my sobie przejdźmy teraz do awatara. Mm, to to będzie tak, w awatarze, jak wejdziemy w awatara, to trzeba chwilę poczekać, aż to się załaduje, bo to trochę długo potrwa. I co dostaliśmy? Red Panda Party Pet. Robimy tak. Dobra. Dobra, i to wygląda taka panda jak jest. Zacznijmy na przykład, jak to wygląda w grze. Ale trzeba zrysować sobie. Dobra. Co ja nie pokazuję tego? R. Chwila, to trzeba zrobić tak, żeby... Pokażę wam to, jak to wygląda. To, o dobra, mamy. To, to wygląda tak. Taka panda, czy coś, taka czerwona panda. Zobacz, tak to wygląda właśnie. Jak mi się wydaje, że to jest fajnie e, pokazane, fajna panda. Więc to było tyle na tym odcinku. Ja przyznam, przypomniałem o tym w górze subskrypcji do kanału. Mam nadzieję, że zasubskrybowałeś ten kanał, jeśli nie, to zrób to teraz. Daj łapkę w górę. A jakby były jakieś jeszcze kody darmowe, to oczywiście wstawię to, ten film z kodem jakimś, jakimkolwiek, więc widzimy się jutro.